Zaczynamy sobie od artykułu 94 Kodeksu Pracy. Pracodawca jest zobowiązany w szczególności, tutaj mamy punkt 9a, tam jest więcej punktów, oczywiście więcej obowiązków, ma przedsiębiorca prowadzić i przechowywać w postaci papierowej lub elektronicznej, i to jest nowość, dokumentację w sprawach związanych ze stosunkiem pracy oraz akta osobowe pracowników, czyli to się nazywa dokumentacja pracownicza. Ta wersja elektroniczna została wprowadzona od 1 stycznia 2019 roku. Ja osobiście nie znam przedsiębiorcy, który prowadzi akta pracownicze w formie elektronicznej. Może wy znacie, ja nie znam, natomiast jest taka możliwość. Tą dokumentację pracowniczą trzeba przechowywać oczywiście w sposób, który gwarantuje poufność, kompletność, dostępność, nie ma zagrożenia uszkodzeniem lub zniszczeniem i przez okres zatrudnienia danego kierowcy, a także przez okres 10 lat, tyle mówi przepis, chyba że odrębne przepisy przewidują dłuższy okres i będę później mówił o okresie 50 lat. Natomiast po 1 stycznia 2019, jeżeli zatrudniacie swoich nowych pracowników, to jest to okres 10 lat po okresie, ale to będę mówił precyzyjnie później w następnych slajdach. Czyli standardowo 10 lat, natomiast inne przepisy mogą określać okres dłuższy i ten okres dłuższy to będzie na przykład 50 lat. Zresztą przed tą zmianą tego rozporządzenia okres generalnie był 50 lat. Teraz został wprowadzony okres 10-letni. Na tą dokumentację pracowniczą składają się oczywiście akta osobowe. Je sobie za chwileczkę omówimy dosyć szczegółowo, aczkolwiek nie będę Cię męczył, jeżeli chodzi o czytanie każdego przepisiku, bo myślę, że ściąga, którą Ci przygotowałem, da Ci dużo wartości i tam na spokojnie będziesz mógł sobie to przejrzeć i z tego skorzystać, oraz dokumentacja w sprawach związanych ze stosunkiem pracy. Teraz na dokumentację w sprawach związanych ze stosunkiem pracy, co się składa? Ewidencja czasu pracy, czyli to, co robicie w programie Fortrans, a jeżeli tutaj jest jedna osoba, która nie ma programu Fortrans, to po prostu dokumenty, które ewidencjonują czas pracy. Wnioski, które są związane z ubieganiem się i korzystaniem z urlopu wypoczynkowego, czyli wnioski o urlop, mówiąc krótko, lista płac, czyli lista wynagrodzeń, innych świadczeń, które pracownik otrzymuje albo na konto, albo do rąk własnych, czyli gotówką, i wówczas pamiętajcie, że musi być wniosek pracownika o wypłatę wynagrodzenia do rąk własnych. Domyślną formą wypłaty jest przelew, jest konto bankowe pracownika, natomiast pracownik może wystąpić z wnioskiem o wypłatę wynagrodzenia do rąk własnych i taki wniosek powinniście mieć.
Karta ewidencji przydziału odzieży, obuwia roboczego i środków ochrony indywidualnej, a także dokumenty, które są związane z wypłatą ekwiwalentu pieniężnego za używanie własnej odzieży i obuwia oraz ich pranie i konserwację. To niektórzy inspektorzy lubią sprawdzać, ten ostatni punkt, nie wszyscy. Ci, którzy się specjalizują w czasie pracy kierowców, raczej zwracają uwagę bardziej na ewidencję czasu pracy, listę płac. Natomiast ci, którzy się nie znają na czasie pracy kierowców, są tacy inspektorzy, a przyjdą do Was na kontrolę, to wówczas będą zwracali, owszem, na listę płac będą zwracali uwagę, ewidencja jak będzie, to popatrzą na nią, powiedzą super, natomiast ten czwarty punkt mogą sprawdzać, bo to jest stary punkt z kodeksu pracy po prostu. Od 1 stycznia 2019 to jest to rozporządzenie ministra o dokumentacji pracowniczej, które możecie sobie zapisać, to jest Dziennik Ustaw pozycja 2369 z 10 grudnia 2018 roku. Uwaga, nastąpił podział akt osobowych na cztery części, to jest A, B, C i D. Ci z Was, którzy od wielu lat zajmują się czasem pracy kierowców, czy kadrami, czy rzeczami związanymi właśnie z kierowcami, pamiętają trzyczęściową teczkę akta osobowe, czyli A, B i C. Więc pierwsza rzecz, którą polecam Ci, żebyś sprawdził, czy sprawdziła, to jest to, czy posiadasz teczkę pracownika, akta osobowe, które mają cztery części, A, B, C i D, nawet dla pracowników, którzy byli zatrudnieni przed 1 stycznia 2019 roku. Taka część D musi się znaleźć w aktach osobowych. W niej nic na razie może nie być, o tym później Wam powiem, co w tej części D powinno się znaleźć, natomiast ta część D powinna być dopięta do akt osobowych. Akta osobowe pracowników, którzy zatrudnieni byli przed 1 stycznia 2019 i których stosunki pracy trwają w tym dniu, mogą właśnie zostać dostosowane, to co powiedziałem, do przepisów nowego rozporządzenia z wyłączeniem części D. Zaraz Wam powiem, dlaczego z wyłączeniem części D i co to oznacza. Przykład. Ta część D generalnie, słuchajcie, to są wszystkie nagany i kary, tak zwane kary porządkowe wynikające z kodeksu pracy. Czyli kiedyś to, co trzymaliśmy w części C, te kary i nagany między innymi, to teraz te kary i nagany, upomnienia trafiają do części D. I teraz mamy przykład. W grudniu 2018 roku kierowca dostał naganę i ona została wpięta do części, przepraszam, część B, nie C, oczywiście część B, ona została wpięta do części B akt osobowych, bo tak miała być wpięta przed 1 stycznia 2019 i po 1 stycznia nie ma potrzeby przenoszenia jej do części D. Natomiast jeżeli w czerwcu 2019 roku ten sam kierowca, ten sam pracownik otrzymał kolejną karę porządkową, tym razem tę nową karę masz wpiąć do części D i do tego służy część D, czyli teraz już w tej chwili, od tej chwili, to jest przykład oczywiście z przełomu roku 2018-2019, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, albo jeżeli były jakieś kary i upomnienia u Ciebie dla Twoich kierowców po 1 stycznia 2019, to te kary i upomnienia muszą się znaleźć w części D, więc przenieś sobie z części B do części D.
Dokumenty muszą być przechowywane w porządku chronologicznym i powinny być ponumerowane i każda z tych części, czyli każdy dokument sobie osobno numerujesz, 1, 2, 3, 4 na przykład, albo A1, A2, A3 też tak może być, bo można je tematycznie sobie łączyć. Natomiast generalnie może być to 1, 2, 3, 4 w poszczególnych częściach oczywiście A, B, C i D. Tu na slajdzie jest błąd, bo jest A, B, D, D. Oczywiście ma być A, B, C i D, nie D, D. To oczywiście jest błąd na tym slajdzie. Każda z tych części powinna zawierać taki swoisty spis treści, czyli wykaz tych wszystkich dokumentów, które w poszczególnych częściach masz powpinane, jeżeli chodzi o akta osobowe. Muszą, tak jak powiedziałem Wam, muszą te, to jest akurat wyciąg z tego rozporządzenia ministra, te oświadczenia lub dokumenty muszą być ze sobą powiązane tematycznie. Te, które są ze sobą powiązane tematycznie, możesz przechowywać w wydzielonych częściach, to co powiedziałem, i numerujesz odpowiednio A1, B1, C1 i tak dalej. Więc wtedy tworzysz wykaz dla każdej z tych części, czyli dla części A1, dla części A2 na przykład, dla części A3 tworzysz osobny spis treści. Jeżeli tak masz, najczęściej firmy mają po prostu część A, B, C i tyle. Nie ma żadnych A1, B1, C1, ale jak tego jest dużo, zaczyna się ta teczka rozrastać, to czasami warto sobie to jakby powiązać tematycznie i wtedy można te części jeszcze podzielić na takie w środku części A1, B1, C1 i kolejne. Części D, oczywiście część D to są kary i również jeżeli są jakieś powiązane tematycznie znowu te kary, to można też numerować D1, D2 i tak dalej.